Odnośnie tej Unii Europejskiej, jeżeli druga R P z powrotem wróciłaby, za, za przeproszeniem, do tej władzy, to nie ma żadnego problemu, możemy zawsze renegocjować umowy z Unią Europejską, możemy ją zaakceptować lub odrzucić.
No tak, ale no,
Jeżeli będą jakieś niekorzystne, to możemy je odrzucić, a prze, przerobić je na korzystne sprawy dla... Bo przede wszystkim jest równość, tak?
no tak, ale, ale gdyby, ale dobrze, to pomyślmy tak zgodnie z historią alternatywną. Gdyby druga R P doszła do władzy, no to co się dzieje z konstytucją Kwaśniewskiego? Rozumiem, że wędruje do kosza, tak wtedy? <laughs>
Ona już jest w koszu.
No ona i tak jest w koszu. Ona i tak.
Aha.
Ona już jest w prawnym koszu.
Zgromadzenie, Zgromadzenie Narodowe uchwaliło projekt konstytucji, a nie konstytucję.
Okej.
Teraz powiem, dlaczego Konstytucja Kwaśniewskiego, ona jest czymś, co można nazwać makulaturą. Z uwagi na to, że tak jak wskazywałam w pierwszym chyba naszym nagraniu, dziewięćdziesiąty piąty rok, dwutysięczny rok, są wybory i ponoć towarzysz Kwaśniewski zostaje prezydentem. Nie ma tego w aktach prawnych, w Dzienniku Ustaw nie zostało to ogłoszone. A więc mamy obywatela o nazwisku Aleksander Kwaśniewski. I w tym czasie, dziewięćdziesiąty piąty, dwutysięcznym, on wyjątkowo on ogłasza jego swoją konstytucję.
Tylko jest jedno pytanie. Ja wiem, tylko jest jeden słaby punkt, jeden słaby punkt w tym. No, no dobrze, to, to, okej, zgadzamy się, że to było nieprawne, ale jeżeli jest y, ogólnonarodowe, społeczne przyzwolenie y, i ludzie, y, no wszyscy czy prawie wszyscy akceptują Kwaśniewskiego w roli prezydenta, to jest pytanie teraz, y, czy on nie staje się automatycznie jednak wtedy prezydentem, prawda?
To jest kłamstwo. Nie, to jest kłamstwo. Tam były oszustwa wyborcze yy, i one są do udowodnienia, więc tu przede wszystkim robią różne zmiany artykułów. Oni są wyjątkowymi takimi, ja bym nazwała takie pająki. Oni wiecznie coś oplatają, ciągle coś zmieniają. Ale ja chcę przede wszystkim pokazać, że mamy konstytucję z trzydziestego piątego, która nigdy nie została obalona, a wręcz odwrotnie. Mówią, że jest nadal. Więc mamy to, jest niezaprzeczalne. A teraz zobaczcie Państwo, mamy Dziennik Ustaw, nie wiem, czy dobrze to widać, proszę mi powiedzieć, czy dobrze.
Teraz tak, teraz tak, teraz tak.
I mamy tylko dwie konstytucje, Bierutowską i Kwaśniewskiego.
No tak.
I teraz proszę zwrócić szczególną uwagę.
No tak.
Pierwsza jest pięćdziesiąty drugi rok, druga jest dziewięćdziesiąty siódmy rok.
Mm.
A w dziewięćdziesiątym roku towarzysz Lech Wałęsa zostaje ogłoszony prezydentem.
No tak.
A jest tylko dwie konstytucje, a więc w dziewięćdziesiątym roku mógł tylko złożyć przysięgę albo na konstytucję z trzydziestego piątego roku, albo na Bierutowską.
Jeżeli tu oni dysponują tylko dwiema konstytucjami. I teraz chciałabym powiedzieć Państwu jedną rzecz. W artykule, teraz zobaczę dokładnie,
Tylko z tego, co Państwo mówicie, jawi się taki obraz, nawet jeżeli w stu procentach, nawet jeżeli w stu procentach macie rację, to i tak wydaje się, że anulowanie wszystkiego w nurcie prawnym, no, co wydaje się być powszechnie jakimś osiągnięciem właśnie typu Konstytucja Kwaśniewskiego, typu różne umowy międzynarodowe, no jeżeli to wszystko miałoby być nagle z dnia na dzień nieważne, to takie radykalne stanowisko jest bardzo mało prawdopodobne do przeforsowania. To ja mam pytanie, czy wy bierzecie w ogóle pod uwagę jakiś kompromis, żeby coś kompromis, na zasadzie kompromisu coś spisać po prostu.
przestępcami nie ma kompromisu. Z przestępcami nie ma.
Mm.
Jest konkretnie. Barczewo dla nich na nich czeka i tam niech sobie siedzą, a my ich za te, tak jak nasz pan prezydent, wie pan za ile on żyje, dziennie dostaje racji jedzenia?
No tak.
Za cztery złote osiemdziesiąt groszy. To my im damy nie euro, nie dolara, tam piętnaście centów, my damy nawet im pięć dolarów, żeby żyli w Barczewie dalej.
No tak.
A teraz panu powiem jedno jeszcze, to jest bardzo ważne, od tego nie możemy tego pozostawić. Oni stwierdzają, że konstytucja z trzydziestego piątego roku jest cały czas właściwa, ma ciągłość i na niej jest.
No ewentualnie było o przedawnieniu.
To zobaczmy.
<laughs> Tak. Mm.
I nie mówią o przedawnieniu, wręcz mówią, że jest w obrocie prawnym.
Mm.
I teraz proszę zobaczcie Państwo, co mówi konstytucja odnośnie roty, przysięgi. Ja tylko teraz czytam z konstytucji, to jest artykuł dziewiętnasty. Każdy prezydent, który nominację dostaje, mówi w te słowa: świadom odpowiedzialności wobec Boga i historii za losy państwa, przysięgam Panu Bogu Wszechmogącemu w Trójcy Świętej Jedynemu na urzędzie prezydenta Rzeczypospolitej praw zwierzchnich państwa bronić, jego godności strzec, ustawę konstytucyjną stosować względem wszystkich obywateli równą kierować się sprawiedliwością, zło i niebezpieczeństwo od państwa odwracać, a troskę o jego dobro za naczelny poczuwać sobie obowiązek. Tak mi dopomóż Bóg i święta Syna Jego męka.
Ale ta rota nie przemawia do mnie.
Amen. A teraz,
Pani Dorotko, ta rota w ogóle nie przemawia, dlatego że ja sobie wtedy, ja sobie w takim razie zadaję bardzo kontrowersyjne, proste pytanie.
a teraz,
To gdzie dla mnie byłoby miejsce w drugiej R P? Ja, ja bym chciał, żeby, żeby współczesna Polska była Polską tolerancyjną, a nie krajem wyznaniowo-religijnym, a nie jakimś ta, no, jakimś kalifatem chrześcijańskim. Ja jestem ateistą i ja nie widzę, znaczy pani akcentuje tą rotę, rozumiem, jako osoba głęboko wierząca, ale we mnie się wszystko przewraca, jak ja coś takiego słyszę, bo ja już wiem wtedy jedno, że to nie będzie mój prezydent.
Nie.
No i, i, a wy komunikujecie wtedy coś takiego. Panie Tymochowicz, dla pana nie ma miejsca w drugiej R P. No, no to nie jest, to nie jest dobre, to, to nie jest fajne.
Nie. Absolutnie nie. Absolutnie nie. Jest tu pełna tolerancja w tym wszystkim, bo na tym polega...
Ale gdzie ta tolerancja, jeśli rota, jeśli rota na kolanach jest wygłaszana wobec Boga, który dla mnie nie istnieje? No pani Dorotko, no to nie jest współczesny świat, to jest archaizm jakiś straszny.
Y, y, tak, współczesny świat nawet zmienił definicję mówiącą tak, że jak ty mówisz prawdę, to oznacza, że mówisz słowa nienawiści. Ten świat się cały przewrócił do góry nogami. Ja, a powiem absolutnie, mi nie chodzi o narzucanie komukolwiek wiary, tylko ja mówię o akcie prawnym i ten akt zawiera takie słowa.
Ale no tak, ale dlaczego w akcie prawnym jest zamieszana istota boska? No to, to, to też budzi mój sprzeciw na przykład. No mi się to nie podoba akurat osobiście.
Ale mogę?
Y, ale proszę zauważyć jedno, że konstytucja, ona jest w trzydziestym piątym roku pisana. Więc jeżeli jest możliwość i to robi Jaruzelski, robi to Wałęsa, zmienia ciągle swoje konstytucje, więc pan prezydent Jan Zbigniew Potocki na uchodźstwie również ma możliwość zmiany do stanu obecnego, tak?
Chyba że tak, chyba że tak, no właśnie, jeśli tak.
To jest, to jest, to jest przyjęte i to w każdym prawie. Ja muszę powiedzieć jako księgowa, że jednego roku trzecia R P dla nas wydała w jednym roku dwa tysiące siedemset ustaw, w których ja musiałam szukać przepisów, żeby do-, dobrze księgować. A więc wszystkie zmiany można.
No pani Dorotko, tylko jeszcze pan, pan Ryszard prosił o głos, to pozwólmy się wypowiedzieć panu Ryszardowi.
Tylko jeszcze chciałabym słowo powiedzieć.
Tak.
A Wałęsa mówi takie słowa. Przyjm-, przyjmując urząd prezydenta Rzeczpospolitej Polskiej, przysięgam uroczyście narodowi polskiemu, że postanowieniem Konstytucji wierności dochowam, będę strzegł niezłomnie godności narodu, suwerenności, bez-, bezpieczeństwa państwa. Przysięgam, że dobro ojczyzny oraz pomyślność obywateli będą dla mnie zawsze najwyższym ruchem, nakazem, tak mi dopomóż Bóg.
No tak.
A więc też mówi o Bogu, tak? I nawet w klapie nosi Matkę Bożą, tak?
Tak, no ale trochę mniej. Tak, tak, wiem.
Więc proszę zauważyć, że generalnie właśnie przez tą Matkę Bożą w klapie, przez te słowa, gdzie mówi dopomóż mi Bóg, on troszeczkę właśnie na nasz katolicyzm próbuje wpływać, że on jest też osobą wierzącą, praktykującą, kochającą Pana Boga.
Tak, ja wiem.
A więc możemy oczekiwać, że on powinien te słowa z Konstytucji również dochować. I teraz, jeżeli mamy dwie przysięgi, Konstytucja z trzydziestego piątego i teraz Wałęsy, To proszę jeszcze zauważyć jedno. Wałęsa wprowadzony jest w akta prawne drugiej R P na uchodźstwie, a on jeszcze nie był nikim.
Znaczy, pani, pani Dorotko, ja, ja rozumiem, ja, ja rozumiem, że można mieć wątpliwości co do też legalności prezydentury.
To nie są wątpliwości, panie Piotrze, absolutnie.
Ja wiem, ale nie, ja się zgadzam, że tak, z po-, państwa punktu widzenia i z punktu widzenia braku ciągłości ja to rozumiem, ale z drugiej strony osobiście, mimo że nie byłem fanem Lecha Wałęsy na początku jego prezydentury, to potem jednak bardzo się do niego przekonałem i uważam, że wiele dobrego też dla Polski zrobił, ale to tylko na marginesie.
To są dowody.
Pan Ryszard jeszcze prosił o głos.
Poruszył pan tam temat odnośnie tych, tych głosowań, referendów, że ludzie to przyjęli i tak dalej, i tak dalej.
No właśnie, właśnie.
Teraz to ja zadam pytanie, czy głosowali z pełną świadomością? Czy mieli pełny obraz przedstawiony sytuacji Polski i Polaków i czy zagłosowali z pełną świadomością?
O, z całą pewnością nie.
No nie.
Z całą pewnością nie, tak.
Byli okłamywani, tak? Więc w tym momencie konstytucja, konstytucja jest to umowa pomiędzy narodem a przedstawicielami, tak?
Tak, bo to, tu ma pan rację, tu ma pan rację.
Skoro powstała na nielegalnym jakimś oszustwie, to jest niewiążące, tak?
Tak.
Czyli referendum już z tego samego jest niewiążące. Poza tym nie było kworum yy, w tym referendum, tak?
Tak, o.
Odnośnie i, i tego, także tutaj, tutaj właśnie mamy te tematy.
W trakcie, powiem państwu, że w trakcie...
Teraz, panie Piotrze, teraz taka sprawa. Panie Piotrze, taką, taką chciałbym, bo yy, czy chcemy, czy nie chcemy yy, nawiązać tą ciągłość prawną z drugą R P. O co tutaj chodzi?
O, no właśnie.
Chodzi tutaj o majątek, czyli prawo, prawo spadkowe. Czyli jeżeli pan otrzymuje po rodzicach ogromny, gigantyczny majątek, niezadłużony, tak?
No. No tak, to jest, to jest racja.
Ale przykładowo, ale przykładowo w tym, ale przykładowo w tym domu jest krzyż, tak? Bo pana rodzice przykładowo byli katolikami, załóżmy, tak? A pan mówi, nie, bo tam jest krzyż, ja tego nie przyjmuję.
No akurat są katolicy.
No tak, no to może pan tak zrobić i zrezygnować z tego majątku, tak? Nie ma problemu. Wtedy pan zaczyna z pustymi kieszeniami od zera, tak?
Tak, tak, i to jest mocny argument.
Ale my mamy ten majątek naszych przodków, tak? I wszystkie te umowy międzynarodowe, które państwa ościenne, tak zwani nasi sojusznicy nie dotrzymali, odszkodowania wojenne za ludobójstwo, zbrodnie nieprawdopodobne, szczególnie na Polakach, tak?
Okej.
Co się tutaj wyprawiało w Polsce, no to jeżeli coś takiego komuś darujemy, no to kim my jesteśmy?
Jasne. No to też jest, nie, no to, to, to są mocne rzeczy, które pan porusza i to, to rzeczywiście muszę przyznać. Okej. Okay. Proszę państwa, w trakcie naszej rozmowy narodziło mi się sto następnych pytań.
<coughs> Także jeśli o mnie chodzi, to ja zgłaszam chęć kontynuacji naszych spotkań.
Super, bardzo dobrze.
Mam nadzieję, że wybaczycie mi Państwo, że będę dosyć dociekliwe pytania zadawać, niekoniecznie po waszej myśli, bo, bo też chciałbym, żebyśmy razem jakby zrozumieli, gdzie leżą słabe i mocne punkty. Dlatego mam nadzieję, że Państwo nie boicie się mocniejszych rozmów ze mną na ten temat.
Nie.
Okej.
Prawda się obroni.
Takie rzeczy, o których mówimy, te rzeczy, o których my mówimy, pokazujemy dowody, to po prostu nie wiem, czy się da mocniej.
Okej.
Jeżeli ukradli nam dwieście tysięcy dzieci, jeżeli nam ukradli pięćdziesiąt tysięcy, Niemcy, Niemcy kradli dwieście tysięcy.
A czy wrócimy, tak, tak, no, no tutaj pan, pan używa bardzo mocnych argumentów. Ja, ja muszę sobie poczytać trochę na ten temat. Ja się przygotuję troszkę i...
Mecenas Hambura o tym, tym się zajmował, mecenas Hambura się tym zajmował. Niemcy oficjalnie ponad dwieście tysięcy dzieci nam ukradli, Anglicy podobno około pięćdziesiąt tysięcy dzieci nam ukradli.
No właśnie.
No to co to jest?
No właśnie.
Czy, ci, czy te dzieci zostały poinformowane, że są Polakami?
Dobrze Państwa, już się cieszę na nasze następne spotkanie, bo myślę, że będzie jeszcze bardziej szczegółowe.
Jeżeli chcą mocnych wrażeń, to proszę bardzo, nie ma żadnego problemu. Niech tylko nas sprowokują. Najlepiej w T V P jeden.
Okej. Okej, bardzo dziękuję. Pani Dorotko, no my się umówimy jakoś telefonicznie na kolejne spotkanie w takim razie i, i bardzo Wam wszystkim dziękuję za, za tą rozmowę, bo to w zasadzie no, nie, nie, nie był wywiad żaden, tylko to była po prostu rozmowa.
Dobrze.